Hejka moi drodzy, dzisiaj przyszłam do Was z ulubieńcami lutego. Jak słyszycie, mój głos jeszcze jest dosyć w kiepskim stanie, bo niestety mnie coś dopadło. Plus do tego w ogóle postaram się tutaj uśmiechać, być dla Was, wiecie, pogodna, żeby ten film w obecnych czasach też dla Was może był jakąś odskocznią, bo wiem, że na pewno jest jakieś grono z Was, które też w tej obecnej całej sytuacji, która się dzieje na wschodzie, jest Wam też coś takiego potrzebne, bo mnie samej jest coś takiego potrzebne. Sama muszę mieć odskocznię, <clears throat> dlatego sama chciałam dla Was nagrać ten film. Sama w czwartek w pewnym momencie wyłączyłam Instagram, bo nie byłam dalej w stanie po prostu normalnie funkcjonować z taką ilością przytłaczających informacji. I jeszcze do tego wszyscy ludzie siejący wokół panikę, strach, potęgujący to wszystko. No to po prostu dla mnie psychicznie serio było to za dużo. Ja sama wyłączyłam Instagram w czwartek i mówię Wam szczerze. Dlatego na moim Instagramie w czwartek była cisza, bo ja nie byłam raz, że w stanie nic dodać, dwa, nie czułam. Dla mnie po prostu to, ile mogłam, tyle zrobiłam. I też jestem tego zdania, że jeżeli tak, mam nadzieję, że nie ma tutaj takich osób, ale jeżeli jesteście jednymi z tych osób, które wytykają innym, że a, bo coś się nie wypowiadają na Instagramie, to najpierw spójrzcie na siebie, ile wy pieniędzy wpłaciliście, albo ile datków wysłaliście, <clears throat> bo są już miejsca, gdzie można wysyłać jakieś ubrania, nie wiem, jedzenie i tak dalej. To mam nadzieję, że najpierw spojrzeliście na to, ile wy zrobiliście właśnie w tej kwestii i absolutnie nie oceniajcie innych, bo sama wiem po sobie na przykład, że to, że ja niczego nie dodałam w czwartek, nie znaczy, że mam ten problem gdzieś, nie znaczy, że jest mi to obojętne, nie znaczy, że tego przeżywam, tylko właśnie wręcz przeciwnie. Ja po prostu tak mocno to przeżyłam. No, ja sama wyłączyłam właśnie Instagram, bo było to po prostu dla mnie, dla mojej psychiki za dużo, więc pomagajmy, ale dajmy żyć innym i żyć po swojemu i żyć tak, żeby inni też mogli sobie z tym radzić. Dobra, przechodzimy do ulubieńców, żeby ten film był przyjemny dla Was, żebyście właśnie mogli się oderwać. Pierwszą rzecz z kolorówki, jedyną, którą chcę Wam pokazać, bo ja od kilku miesięcy tak naprawdę kolorówkę wałkuję, słuchajcie, tą samą. Ale właśnie w tym miesiącu sięgnęłam jeszcze mocniej po tą nową paletę Nataszy Denony, to jest Glam Palette, Glam Face Palette. I tutaj macie rzeczy i do... Czekajcie, zamknę sobie, żeby tu palucha nie włożyć. Macie rzeczy do twarzy, czyli rozświetlacz i róż, plus chyba 5 cieni do powiek. I też jeżeli chodzi o oczy, to też mam dzisiaj tylko tą paletą zrobione. Ten rozświetlacz też się super sprawdza jako cień do powiek. Ten róż też jest naprawdę bardzo fajny, tylko tutaj jest kwestia pędzelka. Ale jak wiecie, ja te palety i ogólnie cienie Nataszy Denony bardzo lubię.
One się u mnie naprawdę bardzo dobrze sprawdzają, są jak masełko, pięknie się blendują, no rozcieranie to jest po prostu marzenie, także dla mnie to jest teraz coś bardzo fajnego, żeby mieć paletę, która pozwala mi zrobić bardzo szybki, fajny makijaż i tutaj się tak dzieje. Te błyszczące cienie tak naprawdę palcem można nałożyć, tak samo ten rozświetlacz ja wielokrotnie stosuję po prostu jako cień do powiek i wszystko jest w jednym. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajna ta paleta, taka kompaktowa, jest w niej wszystko. Naprawdę można sobie makijaż bardzo fajnie robić. Jeżeli film będzie pocięty, to wybaczcie, ale nadal mam ataki kaszlu, no i nie chcę Wam tutaj w filmie po prostu cały czas kaszleć. Kolejną rzecz między taką pielęgnacją a kolorówką Wam pokażę. Pokażę Wam zapachy perfumy od Made in Lab. Ja od nich dostałam te perfumy, żeby po prostu sobie sprawdzić, przetestować. I już Wam mówię, w tej chwili, słuchajcie, w ogóle jest bardzo fajna promocja na te perfumy, bo setka, czyli 100 ml, no to jest naprawdę dużo, kosztuje 39,99. Ja sobie tutaj pootwierałam, żeby Wam poopowiadać, jakie to są inspiracje. I już Wam pokazuję, jak wygląda flakon. Jak dla mnie flakony są naprawdę bardzo ładne, minimalistyczne, bardzo proste. I te opakowania, powiem Wam, no bo tutaj głównie Made in Lab stawia na to, że macie mieć super zapach w środku, a nie do końca jakieś super kartoniki, może jakieś fikuśne opakowania i tak dalej, ale właśnie stawia na jakość tego, co jest w środku. Natomiast jak dla mnie w ogóle te opakowania są bardzo fajne, bo to są z takiego gumowanego kartonu. Ja bardzo lubię. Dla mnie to jest taki mały detal, ale fajny. No i sam, jak dla mnie, samo opakowanie w sobie jest bardzo ładne, klasyczne, proste, no może nie jakieś właśnie udziwnione, ale samo w sobie jest bardzo ładne. I tutaj to, co jest też fajne, że oni tutaj od razu opisują, że są to jakby inspiracje zapachowe, a nie, że <clears throat> jakieś odpowiedniki czy coś takiego. Tylko macie tutaj pełno zapachów. Naprawdę wybór jest przeogromny, które gdzieś są inspiracją. No i to nie jest nic złego, jeżeli zapach, wiecie, no nie jest jakaś nazwa, jedna literka w nazwie przekręcona, no bo to już jest po prostu tania podróbka. Tutaj nic takiego nie ma miejsca. Tutaj zapachy macie określone numerami. Na stronie internetowej, jak sobie wejdziecie, to też macie ten numer i macie dopisane z boku, jaka to jest inspiracja, że o, ale nam słonko wyszło. Żebyście mniej więcej może wiedziały, jakiego zapachu się spodziewać, jeżeli na przykład dany zapach jest waszym ulubionym, no to możecie sobie właśnie tutaj taką inspirację zakupić. Po pierwsze macie to tańsze, a trwałością naprawdę dorównują tym drogim perfumom. Zapachy są bardzo ładne, nie takie tanie, więc, bo w tych takich czasami odpowiednikowych perfumach różnie to bywa, a tutaj faktycznie zapachy no, bardzo ładnie pachną, nie pachną taką taniością, tylko naprawdę są to bardzo ładne, bardzo ładnie rozwijające się też zapachy. No i na stronie macie wszystko opisane, łącznie z nutami zapachowymi, więc też tutaj możecie sobie popatrzeć. Możecie kupić duże i takie mniejsze pojemności, więc to też jest fajne, że możecie sobie przetestować po prostu inaczej. Także dla mnie, jak oni mi, wiecie, przesłali całą informację, przejrzałam stronę, stwierdziłam, że sprawdzę, czemu nie, <clears throat> bo jak wiecie, ja uwielbiam perfumy, bardzo lubię Wam perfumy pokazywać, więc jeżeli coś się sprawdzi, coś mi się spodoba i Wy możecie mieć fajne perfumy w dobrych pieniądzach, to ja Wam bardzo chętnie to po prostu pokażę. I sobie tu pootwierałam, bo właśnie Na opakowaniach nie ma jakby napisane, czego to jest inspiracja. No i bardzo dobrze. Tylko tutaj. I pierwszy tutaj mam inspirację zapachem Chloe Nomade. Chyba tak się ten zapach nazywa. I to jest zapach, który ja sama chciałam sobie kupić. Wiecie, no oryginalny Chloe. I powiem Wam, że ten w sumie jeszcze mi się bardziej podoba niż oryginał, bo ten jest troszkę bardziej słodki jak dla mnie niż te oryginalne, więc troszkę według mnie się różni, ale wiecie, to jest tylko inspiracja, to nie będzie jeden do jednego, tylko właśnie inspiracja. Naprawdę przepiękny jest ten zapach. <clears throat> On będzie super właśnie na wiosnę teraz, bo on jest taki, nawet na taki początek wiosny, że jeszcze taki jest ciepły, otulający, ale już zahacza o coś takiego wiosennego. No przepięknie, przepięknie ten zapach pachnie. Już Wam mówię, co mam dalej. No i wiecie, opakowanie na prezent też możecie to kupić. I teraz też jest promocja, że kupując 3 te zapachy, słuchajcie, macie czwarty gratis jeszcze w ogóle. Więc cenowo to wychodzi petarda, także mega Wam naprawdę polecam, zerknijcie sobie na stronie. I dalej mam Euforię Calvina Kleina. I też bardzo ładny, bardzo ładnie pachnie ten zapach, także też tutaj Wam polecam, jeżeli lubicie, no to możecie sobie, wiecie, mieć tańszą. To jest też super opcja dla tych z Was, jeżeli, nie wiem, ja na przykład też tak mam, że segreguję zapachy, jak mam jakieś takie bardzo drogie perfumy, to je tak oszczędzam na większe okazje, a na co dzień czasami lubię używać nawet tańszych. No i to też jest super opcja, jeżeli macie jakieś takie bardzo drogie perfumy, które chcecie oszczędzać, no to możecie sobie na przykład inspirację kupić właśnie w tę taką inspirację i sobie na co dzień po prostu używać inspiracji. Po drugie, możecie też mieszać te zapachy, no możecie sobie w cenie jednych perfum, nie wiem, z Sephory, no kupić kilka butelek tutaj tego, plus do tego tutaj macie te setki pojemności, więc też super. Acqua di Gioia i jest przepiękny ten zapach. I znów nie wiem, czy ten zapach nie jest ładniejszy od oryginału. Serio. Mega jest i tak mi się podoba. Mega Wam tą 20 polecam. Naprawdę, dziewczyny, to jest przepiękny zapach na lato, wiosnę, cudo. No i 39 zł za jedną buteleczkę. No przepiękny, naprawdę. Uwierzcie mi, że ta 20 jest przepiękna. Naprawdę według mnie ładniejsza od oryginału, bo ja aż tak za oryginałem Acqua di Gioia nie szaleję. <clears throat> A ta tutaj jest naprawdę genialna. I zamówiłam właśnie jeszcze Gucci Bloom, bo ja Gucci Bloom mam, więc zamówiłam tą inspirację, żeby sobie porównać, jak wiecie, to jest bliskie temu zapachu. I jest bardzo bliskie, naprawdę jest bardzo bliskie. Gucci Bloom to jest taki pudrowo-kwiatowy zapach trochę. Natomiast uważam, że tu jest jakby trochę mniej tych nut jaśminowych, przez co nie są aż takie ciężkie i aż tak bardzo pudrowe jak oryginalny Gucci Bloom, bo oryginalny Gucci Bloom jest bardzo pudrowy, no taki, że naprawdę nie każdemu się może podobać, a ten jest jakby trochę mniej tej pudrowości, mniej tego jaśminu.
I naprawdę jest bardzo fajny. No. Jest bardzo fajny. Jeżeli w ogóle zastanawiałyście się, to jest taki zapach, który tak jak na przykład tą 20 czy tą ósemkę, to ja bym mogła Wam każdemu w ciemno polecić na wiosnę, lato. Natomiast Gucci Bloom to jest taki zapach, ten odpowiednik właśnie 26, który nie każdemu może pasować. To jest taki cięższy zapach, więc jeżeli chcecie zaryzykować, to możecie sobie tą mniejszą pojemność kupić i też bardzo fajnie. I ostatnie, które mam, to jest Dior Joy i to jest też zapach, który sama sobie chciałam kupić. <clears throat> Już od dawna za nim chodzę, no i już nie muszę, nawet się tym psiknę, bo jest przepiękny. I ona w ogóle taką bardzo fajną mgiełkę, też te rozpylacze są fajne. No przepiękny. O tym się akurat już wypsikam, bo dzisiaj jeszcze nic nie nakładałam. Super jest ten zapach, naprawdę. I to też jest ten 44, ten Dior Joy. To też jest zapach, który myślę... <laughs> Ha, się nawdychałam. To też jest zapach, który myślę, że większości z Was się spodoba. Większości z Was będzie pasował. To jest zapach taki lżejszy, delikatniejszy. Zdecydowanie jak dla mnie bardziej wiosenno-letni niż jesienno-zimowy. Więc jeśli szukacie fajnych właśnie zapachów na teraz nadchodzącą wiosnę, no to też Wam tą 40 mega, 44, tak, 44, mega Wam polecam. Bardzo, bardzo fajny zapach właśnie na wiosnę, lato. Teraz też myślę, że się będę nim po prostu oblewała. No i to też jest fajne, że macie właśnie dużą pojemność w dobrej cenie, więc możecie sobie nawet się i więcej popsikać, częściej możecie. To są perfumy na zasadzie, że ja takie perfumy sobie wrzucam do auta i one ze mną jeżdżą po prostu i się zawsze mogę tam, wiecie, szybko dopsikać. No to są perfumy, których po prostu też nie szczędzę. I to jest też fajne, że wtedy nie trzeba szczędzić, można sobie naprawdę, jeżeli jesteście, ja jestem z takiego typu trochę oszczędzającego perfumy, no to ja przy takich zapachach za taką cenę, no to nie trzeba, ładnie się utrzymują, są trwałe, przede wszystkim te zapachy się bardzo ładnie rozwijają, to nie jest tak, że macie jakby jedną bazę i ona Wam się nie rozwija i czuć, że to są takie bazarkowe perfumy. No nie, tutaj naprawdę zapach się bardzo ładnie rozwija, przepięknie pachną. Pamiętajcie, że są to inspiracje, a nie są to jakby zapachy jeden do jednego. To też jest bardzo ważne i też Wam to mówię, żeby nie było później, no bo to jest jasno powiedziane, tak? Firma o tym jasno mówi, że to są inspiracje, a nie zapachy jeden do jednego. Są bardzo zbliżone, no bo ja te zapachy mniej więcej wszystkie znam. Są bardzo, ale to bardzo zbliżone i dla mnie nawet fajnie, że to nie jest jeden do jeden, bo też wiecie, możecie mieć po prostu troszeczkę coś innego niż pachną na przykład inni. Wiecie, że wasza koleżanka używa tych samych perfum, no to wy możecie sobie mieć tutaj na przykład i troszeczkę mieć zmodyfikowane. Naprawdę warto sprawdzić, zerknijcie sobie na stronę, bo ja Wam mega polecam przy tych cenach naprawdę sobie zerknąć. W ogóle zobaczcie, jeszcze są fajne te małe takie perfumetki, które możecie sobie w ogóle za śmieszne pieniążki kupić i wrzucić do torebki, czy nawet sprawdzić jakiś zapach, czy Wam w ogóle pasuje. Ja Wam w ciemno mogę polecić 20, Ósemkę i 44, to myślę, że... I teraz pokażę Wam jeszcze pielęgnację. Pierwsze co to żel do mycia twarzy z Dermalogiki, w którym po prostu przepadłam. Ja Wam przy pielęgnacji chyba przy kwasach pokazywałam ten żel. W ogóle takie super otwarcie. Mały bajer, ale on mnie zawsze co wieczór jak go używam, to mnie bardzo cieszy. Świetny żel, bardzo ładnie oczyszcza cerę taką mieszaną, tłustą, problematyczną, a przy tym jej nie wysusza, nie ściąga, nie podrażnia. No naprawdę jest to genialny żel. Jeżeli robicie sobie jakieś zakupy na Cosibelli, to dorzućcie sobie ten żel. On jest naprawdę i szukacie super żelu do mycia twarzy, to Wam bardzo polecam. Plus on będzie nieziemsko wydajny. No świetnie, ja Wam rzadko pokazuję jakieś żele do mycia twarzy, które mnie zachwycają. Ten jest petarda. Tonik kwasowy, Bright Toner właśnie ze Skintry, całoroczny tonik kwasowy. Tak jak Wam mówiłam, powoli wracam do kwasów, no i właśnie wracam, także też ten tonik ze Skintry. Uwielbiam, tutaj jest doskonała cena, jeżeli chodzi w stosunek cen do jakości, tutaj jest po prostu doskonale. Bardzo fajny, no ja Wam o nim wiele razy opowiadałam. Naprawdę świetny tonik kwasowy. Jeżeli szukacie czegoś, on jest teraz oczywiście też bezpieczny, możecie go w 100% sobie teraz stosować. Nawet jak zaczynacie, to to też będzie bardzo fajny tonik dla Was, także naprawdę super. I jeszcze dwie rzeczy na dzień, które ostatnio skradły moje serce. Pierwszy to już Wam pokazywałam też z Dermalogiki. To jest ten taki balansujący krem do cery mieszanej. Ja Wam go podlinkuję. Też go Wam pokazywałam w tamtym filmie o pielęgnacji cery właśnie przy stosowaniu kwasów. I to jest świetny krem na dzień. Uwielbiam go. Dawno nie miałam właśnie tak fajnego kremu na dzień, który będzie ładnie trzymał w ryzach moje sebum. Jeżeli macie problemy ze świeceniem się skóry, a jednocześnie chcecie mieć krem, który Wam jakby trochę ogarnie to świecenie, a przy tym będzie pielęgnacyjny, nawilżający, no to Wam mega tą Dermalogikę polecam, bo jest po prostu petarda. I nowość, słuchajcie, to jest marka POTZ, chyba tak się to czyta. To jest w ogóle marka, która bazuje w swoich kosmetykach na probiotykach i w ogóle to jest polska marka, nowa polska marka, którą ja odkryłam. Testuję ich kosmetyki i tutaj chciałam Wam polecić to intensywnie nawilżające serum. Ja Wam, jak potestuję trochę te kosmetyki, to Wam więcej o nich opowiem, ale w tym momencie już mam, znaczy w ciemno, no już mam sprawdzone, ale mogę Wam w tym momencie już polecić to serum, bo też używam go już troszeczkę i naprawdę na dzień, no sprawdza się po prostu świetnie. To jest serum w pompce, ono nie jest takie lejące, bardziej bym powiedziała, że to jest taki krem w formie serum, krem w formie żelu trochę, coś takiego. I on rewelacyjnie nawilża skórę, pielęgnuje, przepięknie ją wygładza, przy tym się po prostu wchłania tak, więc znów jeżeli macie cerę mieszaną, tłustą i cenicie sobie takie szybkie wchłanianie kosmetyków, to Wam na maksa polecam, bo to się wchłania po prostu w mgnieniu oka. Składy też super są. Tutaj jest kompleks 3 kwasów hialuronowych, ekstrakt z neroli, który właśnie przy cerze takiej mieszanej jest bardzo fajny, matcha, która jest właśnie takim silnym, no jednym z takich najsilniejszych też źródeł antyoksydantów, więc będzie bardzo mocno działał przeciwzmarszczkowo i oczywiście odżywiał tą naszą skórę.
Więc naprawdę jest genialny. Skład jest też naprawdę bardzo fajny tych kosmetyków. W ogóle super kolejna, świetna polska marka. Oni nie mają jeszcze dużo kosmetyków, zerknijcie sobie na ich stronę, podlinkuję Wam. Ale naprawdę zapowiada się super. Zapowiada się super, ja mam kilka tych kosmetyków, na razie sobie sprawdzam, ale to serum już Wam mogę polecić, bo jest po prostu sztosik. Dobra, to wszystko. Cali moi ulubieńcy. Dajcie znać, czy film Wam się podobał. Dajcie znać, ja też, wiecie, z różnych sytuacji nagrywam mniej teraz filmów, ale będę się starała nagrywać dla Was filmy. Dajcie właśnie znać, czy takie filmy w ogóle, czy filmy na YouTubie dla Was w obecnej sytuacji są pomocne, bo dla mnie są i nie będę tego ukrywała, bo dla mnie po prostu dla własnej głowy, psychiki odskoczenie czasem od tych wszystkich problemów jest bardzo potrzebne i naprawdę ja to bardzo widzę. Więc dajcie znać tutaj w komentarzach, czy te filmy Wam są pomocne, czy Wam nagrywać, nie wiem. Zostawcie w ogóle komentarz, bo dla mnie też właśnie na przykład czytanie Waszych komentarzy i pisanie z Wami w komentarzach to też jest rewelacyjna odskocznia, więc jeżeli chcecie odskoczyć i sobie tutaj napisać jakiś komentarz, pogadać w tych komentarzach ze mną czy z innymi dziewczynami, to też piszcie. Jeżeli to Wam też pomoże pod moimi filmami, to też śmiało piszcie. Jeżeli macie na to ochotę, to śmiało, jest to miejsce na dole też dla Was.